Aj.
Dobra, trzeba spróbować jeszcze raz.
Wiesz, jeśli ciągle będziesz tak spadać, to chyba spędzimy tutaj całą noc. Ale jak chcesz, mogę ci powiedzieć, co robisz źle. W końcu doskonale wiesz, kim jestem. Królem wrotek.
Jasne. No tak, zdążyłam już zapomnieć, że stoi przede mną chłopak, który zawsze wszystko wie najlepiej, tak? Słuchaj, nie jesteś moim nauczycielem, okej? Więc nie tłumacz mi, jak mam wykonać tę figurę.
Tak, jasne, bo w końcu wychodzi ci idealnie. Naprawdę doskonale to wykonujesz.
Matteo, przecież ja robię wszystko dobrze, ale to z tobą nie da się jeździć.
A, więc to moja wina, że ci nie wychodzi. Słuchaj, moim zdaniem ciągle się mylisz i nie wychodzi ci dlatego, że się przy mnie stresujesz. Widzisz?
<laughs> Piąteczka.
Zestresowałaś się.
Dalej, no przybijaj.
Nie, nie, no dobra, jasne.
Dobry żart, naprawdę znakomity. Wiesz, Matteo, chyba śnisz. Nie jesteś na tyle ważny, żebym się przy tobie stresowała.
A, nie? Na pewno? A więc dlaczego cały czas nosisz pierścionek, który ci dałem? Możesz mi to wytłumaczyć?
Dlatego, że kiedy mi go dałeś, powiedziałeś, że to taki prezent, który przyniesie mi szczęście.
Mhm.
I boję się go zdjąć, bo nie chcę mieć pecha. I to zupełnie nieważne, że dostałam go akurat od ciebie, bo...
Aj, spójrz mi w oczy.
Co?
Ja cię znam, a teraz kłamiesz.
Myśl sobie, co chcesz. Wyrzucę go, jak już będzie po konkursie. Sprawdzę, czy pomoże nam pokonać Los Sliders. I wiesz co? Tak się składa, że założę cokolwiek, co mogłoby mi przynieść szczęście. Czy to działa, czy nie?
Wiesz? Ten pierścionek działa. Świeci się zawsze, gdy o tobie myślę. Ale popatrz, przyjrzyj się. Już zgasł. I nie sądzę, by znowu się zaświecił.
To świetnie, bo nie ma sensu się dalej oszukiwać.
Oczywiście dla mnie wszystko jest jasne.
To super, świetnie.
Fantastycznie.
A możemy trenować dalej strzałę?
Tak, ćwiczmy, ćwiczmy. Dalej. Raz, dwa. Nie, nie, jeszcze raz. Raz, dwa.
Nie, Matteo.